Cześć, witam w czytaniu prognozy dla osób, które mają Słońce, Księżyc, Ascendent w Wadze. Jest to czytanie ogólne na czas wędrówki Słońca przez znak Ryb, ostatni znak zodiaku, tak więc przed nami zakończenie roku zodiakalnego. Kiedy będę tasowała karty, chciałabym, żebyście zastanowili się, z czym przychodzicie na to czytanie, jaką macie intencję, czego byście chcieli się od kart dowiedzieć. Pamiętajcie, że los podsuwa nam różne sytuacje, zawsze rzeczy się dzieją, zawsze jest jakiś problem, ale to do nas należy decyzja, jak tę sytuację obsłużyć. Przekaz tarota płynie raczej do naszej nieświadomości, do naszej jaźni i ona to odbiera, a to, co niewygodne, ego zawsze próbuje zignorować albo temu zaprzeczać. Tak więc zabierzcie z tego czytania, proszę, to, co z wami rezonuje, ale również nie, nie odpychajcie od siebie tego, co, co jakoś tak zgrzyta w was. Bo ta informacja właśnie, której ego nie chce przyjąć i nie chce jej jakby zobaczyć, może właśnie okazać się tą najistotniejszą. Ok. Ja teraz przejdę do tasowania kart, a wy weźcie sobie głęboki oddech, rozluźnijcie się i pomyślcie, zastanówcie się, z czym przychodzicie na to czytanie. Zapraszam.
Ok, energia główna to energia sądu ostatecznego. To jest energia główna tego miesiąca, która będzie Wam towarzyszyć, moje drogie wagi. Energia sądu ostatecznego w tej talii jest przedstawiona w taki dość intrygujący sposób, powiedziałabym. Mamy ścieżkę w lesie i jesteśmy już na skraju tego lasu. Już widać tutaj mm, prześwity, tak? Te, te drzewa nie są już takie gęste jak w środku tego lasu, czy w środku w ogóle każdego lasu. Natomiast, żeby wyjść z sukcesem, trzeba jeszcze przejść test. Trzeba przejść test, któremu poddają nas właśnie te zwierzęta. Niedźwiedź, jeleń, borsuk, lis, zając, jeż, wiewiórka. Pomyślcie proszę, czym dla Was są te zwierzęta, każde, każde z osobna, co one dla Was uosabiają, jakie, jaką symbolikę w nich widzicie. No bo nie wiem, mnie się wydaje, że sowa to jest zawsze mądrość, niedźwiedź to siła, yy, królik czy też zając to, yy, to płodność, lis to, mówi się lis przechera, nie? Lis to spryt, a kruk być może jakieś wiadomości, borsuk gromadzenie zapasów, nie wiem, zastanówcie się, co Wam do głowy przychodzi. I tego rodzaju testy właśnie związane być może z siłą, z odwagą, ze sprytem, z przyjęciem różnych informacji, czy też wykorzystaniem tych informacji dla siebie, z obsługą zasobów, to właśnie będzie takim głównym tematem tych testów. Ale jesteście już bardzo blisko wyjścia, odrodzenia się na nowo. Te zwierzęta, czy ten, to, to całe gremium tutaj szacowne, namawia Was do tego, byście spojrzeli, w których dziedzinach życia można by coś poprawić w tym następnym cyklu. Karta Sądu Ostatecznego, jak zapewne wiecie, to karta przedostatnia Arkan Wielkich.
I ona właśnie zachęca do spojrzenia na swoje życie, na ten cykl, który dobiega końca, na ta taka jakaś swoista era w waszym życiu. Nie wiem, coś, co od, długo, od długiego czasu miało miejsce, coś, coś ulega już zakończeniu powoli, ale wy jeszcze musicie przejść ten test. Czasami on nazywany jest inicjacją. Inicjacją do nowego, czyli mm, aby wejść do nowego, czyli przejść przez, przez energię karty dwadzieścia jeden, czyli energię świata, a trzeba przejść po prostu jakąś próbę. I zastanówcie się, gdzie ta próba może nastąpić, w którym aspekcie waszego życia. Mm. Lub też, tak jak powiedziałam, co chcecie zabrać do tego następnego cyklu, czego się, cyklu, przepraszam, czego się nauczyliście, a czego już nie chcecie ze sobą zabierać. Jakie były lekcje? Oni również będą was przepytywać z tych lekcji. Bardzo ciekawa jest ta, ta karta w ogóle. I no właśnie, tu trzeba będzie dokonać jakiegoś wyboru, bo mamy, mamy kartę dwójki, dwójki denarów. Dwójka denarów to ekspansja, tak, to ekspansja, ale taka mądra ekspansja z zachowaniem równowagi. Bardzo wiele kart w tarocie mówi o równowadze i wy, kochane wagi, wy dobrze wiecie, o czym mówię, tak? Równowaga, balans jest w waszym życiu szalenie istotny. Równowaga w relacjach, yy, równowaga w emocjach, to, żeby czegoś za, za dużo nie powiedzieć, albo żeby za mało nie powiedzieć, by za dużo nie dać, albo żeby za mało nie dać, tak? I często właśnie w tym takim, w tych takich rozważaniach, w tym szacowaniu, dużo, mało, za dużo, za mało, gubimy siebie gdzieś po drodze. Zobaczcie, ten człowiek lub nie wiem, w tej, w tej talii jest pełno elfów, no to dobrze, przyjmijmy, przyjmijmy, że jest to elf. On idzie przez most, idzie pewnym krokiem, niesie ze sobą na tych nosidłach, czy w nosidłach sporo drewna i na pewno jest mu ciężko. Przechodzi przez most, a pod mostem siedzi coś, co się na niego czai i tylko czeka, aż się poślizgnie i wpadnie do tej wody. No i wtedy już nie będzie dla niego ratunku.
Karta dwójki denarów mówi o, o tej równowadze, tak? Czyli ona jest symbolizowana tutaj przez, przez te nosidła z, z tym drewnem. Natomiast chodzi o to, żeby uważnie stąpać, żeby brać pod uwagę to, co się dzieje dookoła i żeby trochę mieć w tym również takiej zabawy. Dwójka buław to, tak jak powiedziałam, karta ekspansji, ale trzeba wiedzieć, w, w którym aspekcie tej ekspansji się dokonało albo można dokonać. Wracając do, do sądu ostatecznego i czy my nadal chcemy, yy, chcemy poszerzać, czy też rozwijać tę rzecz, ten aspekt nas w tym następnym cyklu, czy może wstępujemy już na falę zstępującą, schodzącą. Pamiętacie, na klasycznej karcie dwójki, dwójki denarów jest, są te takie statki na tych falach. Jeden jest na fali zstępującej, a drugi na wstępującej. Czyli do Was należy decyzja, gdzie ta równowaga ma być, czym, na czym się bardziej chcecie skupić w tym następnym cyklu, a na czym mniej lub całkowicie coś odpuścić. I uważajcie tylko na to, żeby, żeby zawsze myśleć o tej równowadze. Gdzieś nastąpiło nowe otwarcie u Was, które będzie dalej jakby kierowało Was w stronę zamknięcia pewnego, pewnego cyklu, tak? Tak jak już tutaj powiedziałam. To jest karta Asa Buław. As Buław to bardzo dużo y, takiego zapału, ognia. Wam się chce, wam się chce chcieć, jesteście gotowi na coś, co ma przyjść do Was. Jesteście gotowi stworzyć coś nowego, jesteście gotowi pracować nad czymś nowym. Zastanówcie się, co to jest, tak? Nad czym, nad czym, w, w jakiej dziedzinie życia chcecie teraz działać? Co to jest, co was ciągnie? Co to jest, na co wasze wnętrze mówi, tak, tak, ja tego chcę, ja tego pragnę, jestem gotowy, gotowa podjąć się tego, mam dużo w sobie zapału. Ale z energią asa buław trzeba uważać, ponieważ jeżeli my nie ukierunkujemy tej energii, no to tak jak tutaj widać na tej, na tej karcie, ta wiwerna rozpali tylko czubek tej buławy, Ale co dalej? Nie wiemy, tak? Ponieważ, yy, ponieważ ta wiwerna tylko nada yy, swojej woli, jak gdyby, tak? Swojej odwagi. A co ta buława dalej będzie wyczyniała, no to już zależy od tego, kto nią będzie władał lub kto ją otrzyma lub kto ją znajdzie i tak dalej, i tak dalej. Tak jak powiedziałam, z energią asa buław trzeba uważać, dlatego że ta energia to energia ognia. Jak wiadomo, że jak jest ogień duży na początku, no to on się szybko spali i wtedy już poczujemy takie wypalenie wręcz, tak? Może to być tylko chwilowe, ale zawsze trzeba o tym balansie myśleć na, na początku jakiegoś działania, na początku jakiejś drogi i do tego właśnie zachęca ta dwójka denarów. Tak, widzę tutaj, yy, widzę tutaj jakąś dużą zmianę, która będzie prowadziła do wyjścia w ogóle na inny brzeg. Może wydaje ci się, że coś ci grozi. Tutaj mamy kartę szóstki, szóstki mieczy. Szóstka mieczy też jest ciekawie przedstawiona w tej talii, ponieważ ta krasnoludzica albo elfka, albo nie wiem, gnom rodzaju żeńskiego siedzi na drzewie, obciera, wyciera sobie czoło chustką i zdaje się, że udało jej się umknąć jakiemuś niebezpieczeństwu w postaci wilków, które ją tam pewnie goniły czy atakowały. Ona siedzi na drzewie, jest zabezpieczona, yy, czyli ma poczucie bezpieczeństwa i tylko co dalej, nie? Czy dalej będzie wspinać się tutaj po tych, po tych konarach, żeby umknąć tym wilkom i zniknąć im z oczu, czy kto, ktoś jej pomoże? Szóstka mieczy to karta, czy też energia takiego odpływania od, od tego, co wydaje nam się już y, przebrzmiałe, albo zbędne, albo wręcz na, dla nas szkodliwe. To jest unikanie, albo może źle powiedziałam, nie unikanie, uniknięcie, odejście od jakiejś sytuacji dla nas niekorzystnej. I może właśnie ta nowa rzecz, która do ciebie przyszła i ta stara, którą, y, którą warto już zacząć żegnać powoli, ponieważ mm, odrodzisz się, jakby poczujesz tę taką Wstąpi w ciebie dosłownie nowe życie. Kiedy poczujesz, że zaczynasz coś nowego, że masz dużo w sobie równowagi i że to przedtem, co, co miałeś, czy w czym tkwiłeś, było dla ciebie mało korzystne, że ci szkodziło. Ja nie wiem, być może mówię o twoich nawykach, nad którymi pracujesz, albo o jakiejś sytuacji. To już ty, droga Wago, zdecyduj. Jest obok ciebie, lub to też może być twoja energia. Rycerz miecz, przepraszam, rycerz buław. Rycerz buław jest tutaj ukazany pod postacią takiej ognistej wręcz dziewczyny, która szkoli się lub praktykuje magię. Ona ma tutaj swoją różdżkę, z tej różdżki potrafi wyczarować coś, coś dla siebie. A na przykład ten kwiat, który od razu widać, że to nie jest taki zwyczajny kwiat, on coś w sobie ma, a ona, a ona potrafi jakby go wyczarować, tak? Czy użyć tych swoich mocy, żeby, żeby ten kwiat przejawił się w, w jej życiu. Tak samo ty masz w sobie sporo takiej odwagi i silnej woli, żeby, żeby poczynić jakieś czary w swoim życiu, tak? Żeby, żeby wyjść z czegoś obronną ręką, żeby pomyśleć o czymś nowym, co cię, co cię na te nowe brzegi zaprowadzi, a jednocześnie pozwoli zakończyć jakieś stare, stare, stare rzeczy, tak? Stary cykl, starą fazę. I do tego właśnie zakończenia warto się jakoś przygotować. Natomiast znowu energia asa buław i rycerza buław, moim zdaniem one są dosyć podobne, bo każda energia rycerzy, ona jest taka ulotna. Ona jest, ale ona jej, może jej nie być, tak? Rycerze to jest energia mm, powietrza, on, a powietrze wiadomo, wlatuje i wylatuje. Ono jest takie, y, szybko się przemieszcza. Głos przez powietrze się szybko przemieszcza na przykład, tak? Dźwięk. Y, dlatego mówi się o rycerzach, że to jest energia dosyć ulotna, że może ci się bardzo chcieć coś zrobić, a za chwilę, na przykład po dwóch, trzech dniach lub tygodniu, już ci się nie będzie chciało tego robić, tak? Bo stwierdzisz, że wypaliłeś się nagle, że bardzo dużo pracowałeś nad czymś od samego początku, a teraz po prostu te siły cię, te siły zniknęły w jakiś magiczny sposób.
Dlatego nie pozwól na to, pamiętaj o tej, o tym balansie, o tej równowadze. Pamiętaj, że cały świat dąży do równowagi tak naprawdę. Więc jeśli bierzesz się za coś od samego początku, rób to powoli, tak? Rób to systematycznie, ale po trochu. Jeden krok, drugi krok, trzeci krok. Zapisuj sobie <laughs> może, czego udało Ci się dokonać, albo jakie kroki zostały poczynione, żeby tej energii tak nie przepalić od samego początku, bo tak jak powiedziałam, jeżeli, jeżeli, jeżeli się wypalisz za szybko, to nie będzie Ci się chciało i obojętnie czego by Ci przestrzeń nie podsuwała, tak? Jakieś, nie wiem, wspaniałe wiadomości, czy, czy szanse emocjonalne, czy cokolwiek, nie będziesz chciał nawet na nie spojrzeć, tak jak tutaj na tym, na tej karcie czwórki pucharów widać. Ten człowiek siedzi w naprawdę pięknym zakątku tego lasu, ale on tak jakby tego nie docenia, nie, nie widzi tego, nie chce tego dostrzec. Przed nim wylatuje z wody chyba zimorodek. Zimorodka jest bardzo trudno uchwycić, tak? A on tutaj wręcz, nie wiem, kilkanaście centymetrów od niego ucieka. Natomiast ten, ten człowiek jest w ogóle tym niezainteresowany, on nie docenia tego, co ma, tak? On nie, on nie docenia tego piękna tej, tego, tego miejsca. A siedzi i rozmyśla, nie chce mu się. Często to jest karta, która mówi o takiej energii, że my już wszystko mamy, że nic no, już nam nie potrzeba, ale często ona się pojawia właśnie z energią, gdzie na początku jesteśmy zdeterminowani, dużo nam się chce, dużo robimy, a potem, jako że ta energia się wyczerpała i myśmy jej nie, nie uzupełnili w jakiś sposób, to no, odechciewa się nam różnych rzeczy, tak? Także tutaj jest namowa tarota do tego, żebyś, żebyś na to wypalenie takie zwróciła uwagę w tym miesiącu. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego czytania, droga Wago. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Niech przyjdzie do Ciebie to, czego najbardziej potrzebujesz w tym miesiącu. Dzięki i do zobaczenia być może w kolejnym filmie. Cześć!